Cześć, z tej strony Monika z Planszowych Newsów. Jak pewnie doskonale wiecie, na polskim rynku już niedługo pokaże się polska edycja gry Andromeda's Edge, którego wydawcą jest Lucky Duck Games. Dzisiaj mam przeogromną przyjemność pokazać Wam, co znajdziemy w środku. I między innymi mam przed sobą polski już egzemplarz Andromeda's Edge, czyli na krawędzi galaktyki, ale to nie wszystko. Pokażę Wam również, co znajdziemy w innych pudełkach. Mamy tutaj eskalację, egzotyczna materia, ale co więcej, pokażę Wam, co znajdziecie w środku na krawędzi galaktyki. Zapraszam do oglądania.
Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej.
Pudełko do gry Andromeda's Edge w wersji sklepowej jest niestandardowej wielkości. Jego wymiary to dwieście dziewięćdziesiąt pięć na trzysta sześćdziesiąt na siedemdziesiąt trzy milimetry. Nie ma na nim żadnych uszlachetnień, ale wykonane jest z tektury dobrej jakości. W środku znajdziemy oczywiście instrukcję przygotowaną na grubym kredowym papierze, gdzie znajdziemy informacje o komponentach, przygotowaniu do rozgrywki oraz oczywiście same zasady z przykładami. Do instrukcji dołączono kolejny zeszyt z suplementem, gdzie zawarto informacje o poszczególnych frakcjach, wyjaśniono działanie łowców, czyli obcych, z którymi będziemy walczyć, opisano działanie kart wydarzeń i działanie modułów oraz oczywiście pozostałych kart. Na planszy znajdziemy tor punktacji, pola na kafelki planet, pola mgławic, gdzie łowcy będą rozpoczynać grę, tory postępu oraz miejsca na karty z modułami. Plansza składana jest na sześć części. Na dwóch arkuszach znajdują się znaczniki surowców, czyli energii, kredytów, lodu, nanowęgla i tytanu oraz dwa rodzaje łowców. Na pozostałych arkuszach znajdziemy pozostałe elementy do wypchnięcia, czyli kafelki lokacji, płytki ulepszeń statków, budowle, łowców i pozostałe znaczniki. Wszystkie elementy dość łatwo wypycha się z wyprasek.
Kolejny element to plansza wydarzeń. To na niej będą leżały karty wydarzeń z wybranej losowo talii. Tak wyglądają karty z talii Świt Galaktyki. Natomiast w pudełku znajdziecie również drugą talię – Kosmiczny Zmierzch. Do tej planszy stosujemy również znacznik wydarzeń. Każdy gracz otrzyma swoją matę stacji. Jest ona dwustronna, aby ułatwić graczom w zależności gdzie siedzą, przygotować miejsce na rozbudowę modułów. Każdy gracz otrzymuje w swoim kolorze następujące elementy. Znaczniki liderów, dyski do oznaczenia punktów i pozycji na torach postępu oraz jednostki, sześć transportowców oraz po jednym myśliwcu, statku badawczym i krążowniku. No i oczywiście każdy z graczy otrzymuje zestaw kości w swoim kolorze. W grze mamy cztery kolory graczy do wyboru. Żółty, zielony, niebieski i różowy. Czas wybrać swoją frakcję. W pudełku znajdziecie dwanaście asymetrycznych frakcji. Każda z nich ma inne unikalne zdolności, które warto wykorzystywać w rozgrywce. Dodatkowo na planszetce znajdziemy informację, na jakich torach rozpoczynamy z awansem, jakie są nasze startowe surowce oraz jakie ulepszenie będzie do naszej dyspozycji, jeśli chodzi o jednostki. W pudełku znajdziecie dwanaście frakcyjnych płytek ulepszeń statków. Jak wspomniałam, każda frakcja ma swoje unikalne ulepszenie. W przypadku tolzeckich tragarzy jest to ulepszenie krążownika nazwane Dumą Handlarza. Oprócz tego gracze losowo otrzymają zestaw neutralnych płytek ulepszeń, po jednej dla każdego rodzaju jednostki. Kiedy nasze statki ulegną awarii, czyli zostaną pokonane w walce, lądują na złomowisku, ale możemy je również naprawić na barce naprawczej. W Andromedzie możemy zbudować na kaflach pięć typów budowli. Oto one.
Czas poznać naszych antagonistów, czyli łowców. W każdej rozgrywce pojawi się pięciu łowców. Każdy z nich jest inny i każdy ma inną zdolność. Na każdej karcie łowcy znajdziecie informację, iloma kostkami rzuca, jaki daje efekt, gdy jest na planszy i jaką otrzymacie nagrodę za jego pokonanie. Każdy łowca ma odpowiadający mu znacznik. Pora na karty i zaczynamy od kart taktyki. W talii znajdziemy pięć rodzajów tych kart i będziemy je wykorzystywać podczas bitew, jako reakcję na przeciwnika czy podczas powrotu do stacji, ale to oczywiście nie wszystko. Dodatkowo one również są zasobami. Kolejnymi ważnymi kartami są moduły, które występują w czterech typach. Będą nam dawały bonusy i awans na poszczególnych torach postępu. W pudełku znajdziemy również karty przeznaczenia, które dają dodatkową pulę punktów na koniec gry, o ile spełnimy warunki na nich. Na koniec bardzo ważna rzecz, którą ja osobiście bardzo doceniam w grach. Karta pomocy w czterech egzemplarzach, na której znajdziecie najważniejsze informacje pomagające w rozgrywce. A teraz czas na poznanie zawartości pierwszego dodatku, czyli eskalacji. Pudełko do eskalacji jest również bez uszlachetnień, ale z solidnego kartonu. Zwróćcie uwagę na oznaczenie liczby graczy. Z dwóch do czterech zapis zmienił się na jednego do pięciu. W dość krótkiej instrukcji znajdziemy informację o nowych komponentach, zmianach w rozgrywce pięcioosobowej oraz opis rozgrywki solo. Pudełko zdradziło informację, że znajdziemy tu elementy dla piątego gracza, czyli dziewięciu liderów, sześć transportowców, jednego myśliwca, jeden statek badawczy, jeden krążownik, sześć kości oraz dyski do oznaczania pozycji na torach oraz znacznik punktów zwycięstwa. Ten kolor również będzie przeciwnikiem dla gracza solo i będzie nazywał się jednością. Jedność będzie miała jeszcze do swojej dyspozycji taką oto figurkę, która będzie sondą.
Jedność będzie miała oczywiście swoją własną planszetkę, również dwustronną, ale jednakową z obu stron. Skoro już mowa o jedności, to w pudełku znajdziecie jeszcze więcej elementów potrzebnych do tego modułu. Zaczynamy od kart akcji jedności poziomu pierwszego, drugiego i trzeciego, które będą decydować o tym, co się będzie działo w turze jedności. Kolejnym elementem dla jedności jest talia kart konfliktu jedności, która będzie wykorzystywana podczas fazy dyplomacji w bitwie. Jedność oczywiście ma również swoich dowódców i mają oni trzy poziomy trudności. Pierwszy, drugi i trzeci. Karta dowódcy wskazuje startowe premie oraz zawiera koło dowodzenia wskazujące, jakie bonusy będzie zdobywać. Dowódcy poziomu drugiego i trzeciego posiadają dodatkowo unikalne zdolności. Jedność podczas budowy wykorzystuje własną talię kart i to na nich są bonusy, jakie zdobywa. Jest to również karta steru, która będzie informowała, kiedy jest tura jedności. Pojawią się również trzy nowe frakcje. Nebulońscy chmurnicy ze specjalnym ulepszeniem transportowca, Akolici mroku z frakcyjnym ulepszeniem statku badawczego oraz Krylin z ulepszeniem myśliwca. Pojawią się również nowe karty modułów wszystkich czterech rodzajów. Dodatek zawiera również nowego łowcę. Jest to Smok Pustki. Jak zwykle otrzymamy standis oraz kartę łowcy. Jest tu również obecna nowa talia wydarzeń, która nazywa się Cienie Pustki. W tej talii dużo będzie zależeć od odległości, w jakiej będą znajdować się statki graczy. To jedna z trudniejszych talii wydarzeń. Znalazła się tu jeszcze wypraska, na której jest nowy kafelek, cztery nowe neutralne płytki ulepszeń, znacznik steru, nowe znaczniki księżyców oraz żetony ulepszeń jedności. Załączono oczywiście kartę pomocy dla piątego gracza oraz, co również bardzo propsuję, kartę pomocy dla jedności, gdzie mamy informację o przebiegu tury w tym trybie oraz najważniejsze informacje dotyczące samej rozgrywki. A teraz pokażę Wam, co zawiera najmniejsze pudełko, które Wam pokazywałam na początku tego filmu, czyli egzotyczna materia. A oto, co kryje to małe, niepozorne pudełko.
Mamy kolejne trzy asymetryczne frakcje do wyboru. Ta frakcja oczywiście nawiązuje do innej gry kaczek. Chyba wiecie jakiej. Mamy figurki kolejnych łowców. Tym razem są to szerszenie. No i oczywiście komplet plastikowych uchwytów, czy jakkolwiek to się nazywa. Jest tu cała masa nowych modułów, w tym zupełnie nowy rodzaj. Do standisów łowców oczywiście dołączyły karty. Tutaj mamy szerszenie. Natomiast tutaj znalazła się karta starożytnego mózgu. Jest oczywiście i figurka dla tego łowcy. Dodatkowo znajdziecie tu komplet neutralnych ulepszeń, które z pewnością urozmaicą rozgrywkę. Na koniec zostawiłam sobie największe, najcięższe pudło, które jest tak naprawdę wersją deluksującą gry Andromeda's Edge. Mowa oczywiście o tym wielkim pudle. To pudełko, jak widzicie, jest znacznie większe od poprzednich. Jego wymiary to trzysta osiemdziesiąt na trzysta trzydzieści na sto siedemdziesiąt siedem milimetrów. Tu mamy już wybiórczo lakier U V, który fantastycznie podkreśla elementy grafiki. To zaglądamy do środka. Wszyscy łowcy, zarówno z podstawki, jak i z obu rozszerzeń, mają teraz figurki. Oto jak się prezentują w zestawieniu z ich kartonowymi odpowiednikami.
Również budynki zamieniły się w plastik, gdzie każda figurka ma wskazane miejsce oraz możliwość osadzenia znaczników liderów. Tak prezentuje się tacka dowodzenia, w której znajdą się znaczniki księżyców, żetony odkryć, supremacji i jedności oraz karty taktyki. Pojemnik na elementy niebieskiego gracza. Pierwszy pojemnik na surowce oraz drugi dla ułatwienia dostępu dla wszystkich graczy podczas rozgrywki. Kolejne pojemniki na elementy gry dla pozostałych graczy. Czas na deluksowe zamienniki surowców i zaczynamy od lodu. No pięknie to wygląda.
Teraz tytan. Super są te żłobienia w sztabkach. Czas na nanowęgiel. Pomimo tego, że jest to czarny element, mam nadzieję, że widzicie, jak pięknie się prezentuje. A tak wygląda waluta w Andromedzie w wersji deluxe, czyli kredyty. Naprawdę miło brzęczą. To jest jedna z tacek na moduły. Przy setupie po prostu ją wyciągacie i kładziecie na planszę. W środku będą karty modułów. Są cztery rodzaje modułów, więc są i dwie tacki na nie. Ostatni surowiec to energia. Tu mamy akrylowe zielone kostki. Tak wyglądają zamienniki znaczników do rozgrywki solo. Te naklejki to koszt zakupu poszczególnych modułów. Należy je nakleić na odpowiednie miejsce na tackach.
Jeśli nadal czujecie się zagubieni, jeśli chodzi o układanie poszczególnych elementów, to warto zajrzeć pod wierzch pudełka. Znajduje się tam kieszonka z instrukcją, gdzie na jednej stronie mamy informację, co zawiera zestaw deluksujący, a po drugiej stronie jest schemat rozłożenia poszczególnych komponentów na tackach. To wszystko, co przygotowałam w tym materiale. Mam nadzieję, że Wam się podobało. A już niedługo na naszym kanale YouTube pojawi się recenzja tej fantastycznej gry, na którą serdecznie Was zapraszam. A w międzyczasie oczywiście, jak zwykle, proszę Was o komentarze, łapki w górę i ewentualne rozważenie subskrybowania naszego kanału. A tymczasem do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Jeśli chcesz być na bieżąco z grami planszowymi, zajrzyj na naszego Facebooka, YouTube'a, stronę w w w kropka planszowe newsy kropka p l. Czekają tam na Ciebie recenzje, nowinki i inspiracje. Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.